Myślisz, że musisz mówić perfekcyjnie, żeby zdać egzamin z języka polskiego jako obcego? Wiele osób uważa, że nie mówi wystarczająco dobrze, żeby zdać. A co jeśli powiem Ci, że błędy są naturalne i nie mają tak naprawdę większego znaczenia? Możesz mówić z błędami i zdać egzamin, bo tutaj chodzi o coś znacznie ważniejszego. Jestem Marta, doświadczona nauczycielka i egzaminatorka i pomagam obcokrajowcom przygotować się do egzaminu z języka polskiego jako obcego. Zobacz, jaką ulgę czują kursanci po współpracy ze mną. Współpracowałam z Julią i z Ludmiłą. Przyszły do mnie bardzo zestresowane, bardzo zdenerwowane. Wystarczyła rozmowa. Pokazałam im, okej, popełniasz błędy, ale dostałabyś za to tyle i tyle punktów. To jest super wynik. Właśnie o to chodzi na egzaminie B1, żeby pokazać, że poradzisz sobie w codziennym życiu w Polsce. I wiesz, co mi napisała Ludmiła dzień przed egzaminem? Że nie może się już doczekać tego egzaminu, bo przestała się stresować. Jestem spokojna o wyniki moich kursantów. A ty? Chcesz poczuć się pewnie na egzaminie, nawet jeżeli nie mówisz perfekcyjnie? Zaobserwuj mnie, bo dzielę się tutaj wieloma wskazówkami. Zobaczysz, że egzamin przestanie być taki stresujący. Pozdrawiam!